Głowę węża. Pokorna służebnico Pana, łamiąca strzały nieprzyjaciela, miażdżąca głowę węża. Bądź zawsze przy mnie, abym stawał się pokornym sługą na wzór mego Mistrza i Pana. Pana, bądź zawsze przy mnie, abym stawał się pokornym sługą na wzór mego Mistrza i Pana. Pokorna służebnico Pana, łamiąca strzały nieprzyjaciela, miażdżąca głowę węża. Pokorna służebnico Pana, łamiąca strzały nieprzyjaciela, miażdżąca głowę węża. Bądź zawsze przy mnie, abym stawał się pokornym sługą na wzór mego Mistrza i Pana. Pana, bądź zawsze przy mnie, abym stawał się pokornym sługą na wzór mego Mistrza i Pana. Pokorna służebnico Pana, łamiąca strzały nieprzyjaciela, miażdżąca głowę węża. Pokorna służebnico Pana, łamiąca strzały nieprzyjaciela, miażdżąca głowę węża. Bądź zawsze przy mnie, abym stawał się pokornym sługą na wzór mego Mistrza i Pana. Bądź zawsze przy mnie, abym stawał się pokornym sługą na wzór mego Mistrza i Pana. Bywają chwile, gdy jest mi źle, nie mam do kogo użalić się. Pragnę odnaleźć drogę do Ciebie, bo wiem, że zawsze Ty kochasz mnie. O Królowo, o Królowo, Matko ma, bądź tu przy mnie, bądź ze mną znów. O Królowo, o Królowo, Matko ma, bądź tu przy mnie, bądź ze mną znów. Wszystko w mym życiu jest takie proste, bo Ty mi, Matko, pomagasz w nim. Są jednak chwile, gdy jest mi ciężko i jakże smutno samemu żyć. O Królowo, o Królowo, Matko ma, bądź tu przy mnie, bądź ze mną znów. O Królowo, o Królowo, Matko ma, bądź tu przy mnie, bądź ze mną znów. Miłość do Ciebie jest jak ta gwiazda, którą zapalasz, gdy smutno mi. Wierzę, że zawsze dodasz mi mocy, abym mógł z Tobą na zawsze być. O Królowo, o Królowo, Matko ma, bądź tu przy mnie, bądź ze mną znów. O Królowo, o Królowo, Matko ma, bądź tu przy mnie, bądź ze mną znów. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam. Czuwam.
Maryjo, nasza mamo, w kolejnym dniu naszego pielgrzymowania stajemy przed Tobą, by podziękować Ci za dzisiejszy dzień. Wydawał się bardzo trudny, ale jakoś żeśmy tutaj doszli i wcale tak źle nie było. My dzisiaj stajemy tutaj w kościele w Ciepielowie, łączymy się z wszystkimi grupami z naszego miasteczka, jak i również w miejscowości Wielgie, gdzie są nasze grupy. Chcemy również łączyć się z tymi wszystkimi, którzy mogą uczestniczyć w tym naszym wieczornym apelu za pośrednictwem Katolickiego Radia Podlasie i naszej diecezjalnej telewizji Faro T V. Stając przed Tobą, Maryjo, jak i przed Twoim Synem, dzisiaj chcemy szczególnie w te święto Przemienienia Pańskiego pytać samych siebie, czy podczas tego pielgrzymowania już dokonało się nasze przemienienie, przemiana naszych serc, przypomnienie sobie i zauważenie, że ta nasza trasa, to nasze pielgrzymowanie ma dotrzeć do nas, przede wszystkim do nas samych, co może się zakończyć to właśnie przemianą. Dzisiaj również wspomaga nam to, że przeżywamy na tym naszym szlaku pielgrzymkowym pierwszy piątek miesiąca i dla wielu jest to okazja do tego, aby zauważyć to Twoje miłosierdzie, Twoją miłość. Odkrywamy tą miłość, że Ona dokonuje się przez Twoją naukę, Maryjo, przez pokazywanie Jezusa Chrystusa, a Twój Syn, Jezus, mówi nam bardzo prosto, abyśmy potrafili przebaczać. I tego dzisiaj też uczyliśmy się na naszym szlaku pielgrzymkowym. <clears throat> To właśnie w tym przebaczeniu możemy twarzą w twarz stanąć z drugim człowiekiem, spojrzeć prosto w oczy, podać rękę. I dziękujemy Ci za to, co dobrego się właśnie w tej dziedzinie w naszym życiu dokonuje. Ale nie zawsze jest to proste, nie zawsze jest to łatwe. Dlatego chcemy też, stając w tej wieczornej modlitwie, przepraszać za wszystko, co było złe. Dlatego za oziębłość w tej naszej wierze przepraszamy Cię, Panie. Przepraszamy Cię, Panie. Za nieprzebaczenie drugiemu człowiekowi, naszemu bratu na pielgrzymce, ale i względem tych, którzy zostali w naszych domach, w naszych miastach, pracach. Przepraszam Cię, Panie. Za zaniedbywanie Twoich sakramentów, a szczególnie za zaniedbywanie sakramentu pojednania, który jest dla nas tym największym przekazaniem Twojej miłości w Twoim miłosierdziu. Przepraszam Cię, Panie. I dzisiaj chcemy uczyć się dalej właśnie tej miłości, do której Ty nas zapraszasz. Chcemy modlić się jak zawsze wieczorem w tym dziesiątku Różańca Świętego. I chcemy szczególnie dzisiaj tutaj polecać wszystkich parafian z Ciepielowa wraz z księdzem proboszczem, księdzem Stanisławem Sławińskim, który nas tutaj przyjmuje, który dba tutaj o nas. Chcemy modlić się ciągle za tych, którzy prosili nas o modlitwę, którym obiecaliśmy tą modlitwę i którzy tej modlitwie potrzebują. Ciągle pamiętamy o modlitwie za powołania i o dobrych kapłanów, nie tylko w naszej diecezji, ale też i na całym świecie. I to, co dzisiaj jest dla nas takim ważnym tematem, aby te nasze serca przemieniały się, aby były przepełnione jak największą miłością, co wierzymy będzie najpiękniejszym dotarciem do drugiego człowieka i też do nas samych. Będziemy modlili się pierwszą tajemnicą bolesną, modlitwą Pana Jezusa w Ogrójcu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego
I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. I zanim jeszcze otrzymamy wieczorne błogosławieństwo, teraz jeszcze słowo naszego kierownika pielgrzymką.
Na początku chciałem bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich, którzy nas słuchają na falach Katolickiego Radia Podlasie i telewizji Faro T V. Nosimy Was w naszych sercach i modlimy się w Waszych intencjach. Bardzo Was kochamy. Ważne są dla nas Wasze sprawy. Ksiądz biskup Kazimierz dzisiaj dzwonił do mnie i też prosił, abym przekazał te pozdrowienia od niego i jego zapewnienie o modlitwie w naszej intencji tych pielgrzymujących fizycznie, ale także pielgrzymów duchowych. Niniejszym to czynię i bardzo serdecznie pozdrawiam. Kochani, jutro kolejny dzień przed nami, pobudka godzina czwarta trzydzieści. Warto kłaść się spać z tą piękną perspektywą, że jutro długi dzień. Pan Bóg przygotował dla nas kolejne wyzwania i dosyć długi odcinek drogi do Jasieńca Iłżeckiego, więc wypocznijcie, nabierzcie sił, abyśmy wspólnie jutro otworzyli pięknie oczy i stawiali kolejne kroki w naszej pielgrzymce czterdziestej pierwszej, ale przede wszystkim tej pielgrzymce życia, do której Pan Bóg nas zaprosił, powołując nas do życia. Niech to błogosławieństwo, którego Wam wszystkim udzielę, towarzyszy Wam w tej nocy, abyście nabrali sił i wypoczęli nieco. Pan z Wami. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Cichy zapada zmrok, idzie już ciemna noc. Cichy zapada zmrok, idzie już ciemna noc. Zostań, zostań wśród nas, bo już ciemno i mgła.
Zostań wśród nas, tak jak byłeś za dnia. Zostań, zostań wśród nas, bo już ciemno i mgła. Zostań, zostań wśród nas, tak jak byłeś za dnia. Panie, nim w twardy sen wpadnę, tak proszę Cię. Panie, nim w twardy sen wpadnę, tak proszę Cię. Jutro znowu jak dziś, jasny obudź nam dzień. Noc niech zniknie i cień, niech przy Tobie trwa myśl. Jutro znowu jak dziś, jasny obudź nam dzień. Noc niech zniknie i cień, niech przy Tobie trwa myśl. W cichym mroku i mgle, Panie mój, wołam Cię. W cichym mroku i mgle, Panie mój, wołam Cię. Racz wysłuchać i strzec moich nocy i dni. Racz wysłuchać i strzec wiecznych powrotów mych. Racz wysłuchać i strzec moich nocy i dni. Racz wysłuchać i strzec wiecznych powrotów mych.